Ronaldo, spotykamy się praktycznie tuż przed premierą 19 już sezonu Warsaw Shore. Ty jesteś tutaj świeżynką, jesteś nowy. Opowiedz, jak cię w ogóle przyjęła ekipa?
Właśnie było naprawdę bardzo super, bo wcześniej znałem kilka osób z ekipa, nie? Bo właśnie ja wcześniej walczyłem, niektórzy są z tą samą federacją jak ja i praktycznie nie poznałem tam w ekipa tylko Renata, nie? Ale ogólnie super było, cała ekipa była dla mnie zajebista i tyle, co mogę powiedzieć.
Dobra, to opowiedz coś, co działo się w tym sezonie, no bo ty jednak masz taką mega energię, masz takie flow, więc wprowadziłeś na pewno coś nowego do tego składu, do tej ekipy i też pewnie dawałeś czadu na imprezach. Opowiedz troszeczkę o tym.
Jak wiecie, Ronaldo jest dobry wariat, po prostu pokazywałem, co potrafię zrobić. No. Się bawiliśmy, nie? Z całą ekipę, nauczyłem kilka rzeczy po portugalsku <laughs> i tak jest życie, nie?
I ty od 5 lat dopiero mówisz po polsku i tak dobrze mówisz, że wszystko już rozumiesz, wszystko mówisz i tak dalej.
No wszystko rozumiem.
Czyli nie obrobimy ci dupy po polsku.
Polskie jest trudny język, ale jak się postarasz, masz siłę, żeby się nauczyć, to nie jest.
Która z imprez była taka najciekawsza? Bo wiem, że też troszeczkę jeździliście, nie tylko w Mielno, bo część bawiliście się w Mielnie, ale też była Łeba, był Szczecin. Którą imprezę wspominasz najlepiej?
Właśnie najlepsza impreza to jest ostatnia, o której mieliśmy w Mielnie, bo praktycznie nic nie pamiętam. <laughs> To jest najlepsza impreza.
Ronaldo chyba się trochę zauroczył, bo nie dość, że klepał mnie w tyłek, całował mnie, w ogóle gdzieś tu mi próbował po szyi gryźć. Ja nie wiem, dlaczego ci nowi tak na mnie lecą.
Czyli film mega zerwany.
<laughs> No, uważam, to jest najlepsza impreza, bo ja ogólnie nic nie pamiętam i wstanie i ludzie mówią, zrobiłeś to, zrobiłeś to i zrobiłeś to. No, powiem wam, oglądacie i będzie ciekawy sezon.
Dobra, a często byłeś gościem w Bzykalni? Często tam zapraszałeś dziewczyny, bo słyszałem, bo Sekwent już zdradził, że troszeczkę się działo.
Ale no, troszeczkę się działo, nie? Troszeczkę się działo, ale nie mogę zdradzać teraz, po prostu oglądacie.
No to jest dobra zapowiedź. A jak oceniasz w ogóle całą chatę? Jak się tam odnalazłeś? Czy było luksusowo, było fajnie?
No, było fajnie, bo mieliśmy tak, pierwsze piętro, nie? I ogólnie to nie było tak ciężko, na przykład jak jesteś pijany, <laughs> chodzisz tam na górze i tak dalej. Ale ogólnie oceniam 10 na 10 tej mieszkania, które mieliśmy, nie?
Ola!
Jest muito linda, muito linda das mulheres que eu conheço.
O Jezu!
A czy któryś z uczestników lub uczestniczek ci podpadł? Bo wiem, że niektórzy mają tutaj charakterek, potrafią dowalić. Czy były takie konflikty z tobą?
No, ale ogólnie to było konflikt, no oczywiście było konflikt. Ja się prułem do jedna dziewczyny, ale nie mogę powiedzieć, po prostu oglądacie i będziecie zobaczyć, kto było, nie? Angela? Nie, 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 to nie była Angela. No z Angela też coś było, ale nie do końca.
Okej, dobra. Dobra.
Nie było tak grubo, nie? Nie było tak grubo, jak inna dziewczyna.
Czyli publiczność w Mielnie też was bardzo fajnie przyjęła, rozumiem, w klubach, że naprawdę mogliście się pobawić z nimi, że byli mega otwarci na was.
No, a właśnie ja byłem po walce, nie? I ludzie rozpoznali mnie i było taki show, show, show.
Mhm. O.
I naprawdę byłem zadowolony, nie?
Mhm.
Bo właśnie ja uważałem, dobra, po tej walce nie będzie miał tyle osób, które będzie mnie rozpoznawał i tak dalej.
Mhm.
Się okazało, że ludzie rozpoznawali mnie i naprawdę było super dla mnie, nie?
Było, było i minęło. I dla mnie to już elo.
Ale ja się pytam, z iloma osobami spałeś, liczbę poproszę.
Ale to w jedną noc i po co?
Ogólnie, no od tego, co
Ogólnie ja
Ale dobra, ale mogę wam mówić, ja tego nie liczyłem.
zacząłeś. Ale ja nie chcę historii, ja chciałam.
No właśnie, no to przejdźmy do tej walki, no bo jednak walczyłeś z Tomaszem Olejnikiem, naprawdę dałeś czadu w oktagonie, że zmasakrowałeś no go po prostu. No chyba nikt się nie spodziewał, że to będzie aż tak mocna walka, także kiedy wrócisz do oktagonu, jak wspominasz tę walkę, no i jakie właśnie są dalsze twoje plany freak fighterskie?
No dobra, a jak mówiłem, jak obiecywałem ludzi też, ja kończę go w pierwszej rundzie i to zrobiłem.
Mhm.
To było 1,5 minuty. <laughs> Pokazywałem, co umiem i za niedługo widzicie czarnego Polaka w oktagonie. I mam nadzieję, że dostanie dobry przeciwnik, żeby się pokazywać lepiej, nie? Bo na przykład walczyłem z Tomek Olejnik, a on nie razu mnie nie uderzył.
Mhm.
<laughs> No uważam, że to jest najsłabszy przeciwnik, o który miałem, nie? A na przykład jak też na przykład bawię z swoim bratem w domu, ale on czasami nie uderzy i tak dalej, ale Olejniki niestety <laughs> nie uderzył ani raz.
Mhm.
Po prostu jest słaby i tyle.
Czyli też będziesz dymił na kolejnych konferencjach, rozumiem, bo też dawałeś tam ostro czadu, pamiętam, na Prime.
Ale no ja cały czasu zrobię dymę, to jest mój hobby. <laughs> Jak oglądacie moje live, zawsze jest taki dymę i coś śmiesznego, nie?
Dobra, opowiedz też troszeczkę o sobie ludziom, którzy jeszcze ciebie aż tak dobrze nie znają. Kiedy w ogóle przyjechałeś do Polski? Bo wiem, że to było stosunkowo niedawno. Nauczyłeś się pięknie języka, bo naprawdę dobrze mówisz i przygnała cię tutaj miłość, która chyba już nie jest aktualna, <laughs> zdaje się, tak? A ty zostałeś.
No właśnie. Ja przyjechałem tutaj chyba 4 lata temu, coś takiego.
Mhm.
Nie pamiętam w ogóle. <clears throat> I chodziłem do szkoły językowej 2 lata, się nauczyłem języka polski, się zakochałem, <laughs> ale niestety nam się nie udało. Się rozstaliśmy, się zakochałem drugi raz, się rozstaliśmy, trzeci raz się rozstaliśmy, a ja powiedziałem, dobra, w związku na razie nie jest dla mnie, po prostu chcę dobrze się bawić. <laughs>
Ale widzę, że Polki cały czas są w twoim sercu.
No, cały czas są, nie? Na przykład tam kilka były dziewczyny piszą do mnie i tak dalej, ale Nie się wrócę do to samej osoby, nie? Ja tak uważam.
No właśnie, a podryw był mocny po twojej walce, bo podejrzewam, że wiele tam fanek do ciebie pisało.
Po mojej walce to kilka dziewczyn, nawet może mnie nie znają i tak dalej. Zawsze było moje marzenia się poznać. Zawsze było moje marzenia z czarnymi się spotykać i tak dalej. Takie głupie teksty po prostu, nie? Ale uważam, że ja nie biorę też dziewczyna z Instagrama. Ja wolę się spotykać tak na żywo, na przykład a idzie do jakiegoś klubu albo w jakiejś restauracji, ona mi się podoba, to podchodzę do niej i proszę o Instagrama, numer telefonu. Ja tak mam zasadę, nie? Z Instagrama nie.
Dobra, to już na sam koniec. Czego widzowie mogą spodziewać się po 19. sezonie Warsaw Shore?
Z Czarny Polak dobrze się bawiłem. Ja właśnie tam gotowałem po afrykańsku, jak wy mówicie, ale to jest jedzenia, o które ma pochodzenia z Angoli, nie? I tam spróbowałem gotować i tak dalej. I w drugi dzień właśnie ja miałem kaca, nie? I dobrze nie ugotowałem, za dużo sól dałem. I niektórzy hejtowali, ale <laughs> super było, nie? Ja tylko chciałem pokazywać, nie? Ale się nie udało i tyle.
Super, dzięki wielkie za rozmowę.